Rozdział 24. Linda czytała list z Londynu. Poczciwy Arthur Blaine donosił o tym, że ulokował swój nienaruszony skarb w bezpiecznym miejscu. Nigdy wcześniej nie myślał o zmianie trybu życia, więc zastanawiał się nad tym, czy nagły przypływ bogactwa nie będzie raził wścibskich, jeśli tylko zdecydowałby się zacząć z niego korzystać. Nareszcie wtajemniczony wcześniej w plan podróży Lindy pisał. Bawi mnie ta cała sprawa. Nie spodziewałem się odzyskać swojej części diamentów, ale teraz, kiedy już je mam, nie wiem, czy nie ruszyłbym w pogoń za panną Mussington razem z Henrym. Przypominają mi się dawne lata. Nie wiem, dlaczego to wszystko się dzieje, ale w całej tej historii nie ma chyba ani jednego przypadku. A może się mylę? Chciałbym poznać koniec. Zgodnie z prośbą przesłałem adres zamku do majątku. Telegram musiał dojść, zanim pani sama dotarła na miejsce. Do zobaczenia w Londynie. Arthur Blaine. Panna Mussington siedziała w dużym, jasnym salonie. Był to jeden z tych świetlistych pokoi we wieży. Okna wychodziły na ogród. Czasami zdawało się, że w Chenonceau nie ma innych widoków, a jednak kobieta pamiętała wciąż jeszcze, jak wyglądały te wnętrza w czasie wojny. Dotąd jeszcze jakby czuło się tutaj wszędzie zapach jodyny, potu i krwi. W tej chwili jednak siedziała w fotelu i czytała list, podobna do tych wszystkich wielkich kobiet, których losy związały się z tym miejscem. W oknie stał oparty o framugę młody Antoine. Miał w sobie męską siłę i piękno, ale spojrzała na niego z lekkim uśmiechem pobłażania, z jakim patrzy się czasem na dziecko. Odwrócił się, czując na sobie jej wzrok. Miał wejrzenie dzikiego kota. Wydawało się, że jest na nią wściekły. Co ci jest, mój mały? Spytała. Pani, powiedział bez wahania. Oszalałeś, zaśmiała się. Jesteś dobrą i mądrą, a do tego bardzo piękną kobietą. Grubo starszą od ciebie, ale tym raz bardziej dziękuję. Nie ma za co dziękować. To po prostu prawda. Nie gniewaj się, Tuan, powiedziała, wyciągając do niego rękę. Dąsasz się jak dawniej. Mężczyzna przypadł do jej dłoni, pocałował i klękając położył głowę na jej kolanach. Pogładziła jego gęste włosy. Podniósł głowę i spytał. Długo cię nie było. Dlaczego?
Wróciłam do Anglii, do domu, odpowiedziała. On zerwał się na nogi i spojrzał na nią z góry. Oddychał ciężko, a jego oczy gorzały niezwykłym podnieceniem. Chodź, zobacz, rzucił, chwytając ją za rękę. Nie opierała się. Ten młody człowiek miał wiele siły, ale była pewna, że nie chce zrobić jej krzywdy. Jakieś napęczniałe w nim dawno namiętności, jak bąble rosły w młodej głowie. Pociągnął ją do okna. Zobacz, to był kiedyś twój dom. Każde drzewo i kamień. Sama tak mówiłaś, wołał podniesionym głosem. Przestań, dziecko, powiedziała. Ucisnął ją lekko plecami do ściany koło okna. Nie jestem już dzieckiem, powiedział spokojniej, zbliżając twarz do jej policzka i szepnął do ucha. Nie jestem. Słyszysz? Tuan, powiedziała, ujmując jego twarz w dłonie. Mój mały. Mogłaś nie wracać, powiedział. Już zapomniałem, a teraz... Pociągnęła go do siebie i przytuliła. Niedługo wyjedziemy oboje, powiedziała. Kochałem cię, szepnął. Miałeś 16 lat, odparła i odsunęła go lekko od siebie. Tak ci się tylko wydawało. Tak sądzisz? Spytał z gniewem. Zawsze traktowałaś mnie z góry. Przeszkadzałem ci, plątałem się pod nogami, smarkacz. I widziałem ich, tych wszystkich rannych i zazdrościłem im. Pojedziesz za kilka dni do Paryża, odparła. Przekonasz się, że... Antoine nie słuchał, ale dotknął jej warg palcami i powiedział. Wcale się nie zmieniłaś. Teraz tylko ja zaczynam się starzeć. Oszalałeś, powtórzyła, odchodząc parę kroków. Nie szedł za nią, tylko patrzył, jak podnosi jej list z podłogi. Zaśmiał się lekko i powiedział. Matka powiedziała, że wróciłaś z powodu majątku w Anglii, czy coś podobnego. Podobno masz długi. Nie gniewaj się, Tuan, ale to nie jest takie proste, odparła. Tak, a ja jestem za młody i za głupi, zadrwił, podchodząc bliżej. Powiedz mi, wyjdziesz za bogatego brzuchacza z piersiami do pasa, czy sprzedasz się jakiemuś degeneratowi? Linda nie odpowiedziała, ale nie myśląc wiele uderzyła go w twarz. Miała oczy pełne poczucia krzywdy, lecz natychmiast dotknęła twarzy chłopca, bo wciąż był dla niej dzieckiem. Przepraszam, nie chciałam tak mocno, powiedziała. Zasłużyłem sobie, mruknął. Przytuliła go do siebie jeszcze raz. W jego młodym ciele szalały uczucia, którym nadawał zbyt wielkie znaczenie, a jednak miał już w sobie pokłady złośliwej dorosłości. Sięgał po drugiego człowieka jak po zabawkę, ale przekonywał się, że to wcale nie jest miła gra. Do tego dawno stał się mężczyzną. To było widoczne w jego pewności siebie i zuchwalstwie.
Nie chodzi o pieniądze, stwierdziła. Szkoda, rzekł, całując ją w usta lekko, jak przyjaciółkę. Mogłabyś iść za mnie. Kiedyś będę czekoladowym królem. Brzuchaczem pewnie też. Za jakiś czas, dodała. Oboje roześmiali się i łapiąc się za ręce, pobiegli na obiad.